Bydgoskie autografy, szybowce na Starym Rynku. Bydgoszcz informuje. Na początku września tego roku kapituła bydgoskich autografów zdecydowała, że tegorocznymi laureatami zostaną Stanisław Lejkowski i Jan Wróblewski. Stanisław Lejkowski to artysta plastyk, architekt wnętrz i projektant mebli. Jego twórczość na stałe wpisała się w krajobraz kulturowy naszego miasta. Jan Wróblewski to z kolei wybitny pilot i instruktor, dwukrotny szybowcowy mistrz świata. W 1972 roku Komisja Szybowcowa Międzynarodowej Federacji Lotniczej uhonorowała go najwyższym światowym wyróżnieniem w dziedzinie szybownictwa – medalem Lilienthala. Obaj panowie odsłonili swoje autografy na ulicy Długiej w sobotę 26 października. Tego samego dnia na Starym Rynku można było zobaczyć wystawę poświęconą laureatom, a na płycie rynku pojawiły się szybowce.
Życzę Państwu wszystkiego, co najgorsze, aby Was omijało, a najlepsze, żeby Wam sprzyjało.
Także ośrodek ten był bardzo mocny. I dziękuję im wszystkim za to, a szczególnie jednemu panu, instruktorowi Żółkosiowi, który umożliwił mi w pewnym momencie kontynuację latania. Dziękuję.
Czytaj więcej na bydgoszczinformuje.pl.